Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy.
Zaraz nastąpi zmniejszenie życia w strefie. Hej, cześć, siemano, witam bardzo serdecznie, z tej strony MaklerGames, a w dzisiejszym filmie pogadamy sobie na temat strefy, ponieważ zostanie drastycznie zmniejszona oraz Friendly Fire, oczywiście nie w Blackoutie, tylko w multiplayerze. No więc przechodząc do szczegółów, strefa. No wiadomo, standardowo strefa bije po dwa, potem bije po trzy, wiadomo, gdy się kółko już bardziej zmniejsza. Trzecia strefa bije po trzy, czwarta strefa bije po pięć, piąta strefa bije po dziesięć, szósta strefa bije po piętnaście, siódma strefa bije po dwadzieścia oraz ostatnia ósma strefa bije po dwadzieścia pięć. Więc zazwyczaj y, to było takie standardowe, czy, czy chyba na solo, czy na czwórkach, czy na dwójkach, to wszystko było takie same. Ale mam niestety smutną wiadomość, ponieważ od dzisiaj po update'cie, kiedy, kiedy nastąpi update jeden kropka szesnaście, otrzymamy update, oczywiście w którym wiadomo dużo update'u jest dobry, dobrego i tak dalej, dużo kontentu, ale też mamy kilka takich złych rzeczy. I ja się właśnie o te rzeczy bardzo martwię, ponieważ to będzie strasznie głupio, chociaż z drugiej strony to rozumiem, czemu to Treyarch robi. Już mówię, o co chodzi. A więc jak już mówiłem, normalnie strefy biją, wiad-, wiadomo, zależnie od która to jest strefa, czy druga, czy trzecia, czwarta, wiadomo, każda będzie biła mocniej. Teraz będzie tak, tym dłużej siedzisz w kółku, po, poza kółkiem, czyli poza strefą, czyli załóżmy, że, nie wiem, wylądowałeś na budowie, ale strefa jest na turbinie, no to musisz biec, bo załóżmy ktoś ci ukradł pojazd, więc biegniesz, biegniesz, no i strefa bije pierwsza po dwa, nie? No powiedzmy, że już potem dobiegasz do strzelnicy, yy, masz jakąś walkę, wygrywasz ją i powiedzmy strefa znów rusza, nie? I kolejna strefa bije po trzy, tak jak mówiliśmy, druga strefa bije po trzy. I co jest najgorsze właśnie, tym więcej będziesz siedział poza strefą, tym więcej otrzymasz obrażeń na koniec. Czyli tak jak mówiłem, ostatnia strefa, czyli ósma bije po dwadzieścia pięć, a na przykład w twoim przypadku będzie biła cię po pięćdziesiąt, ponieważ ty byłeś bardzo długo poza strefą. I właśnie tak będzie ta, teraz działała strefa, czyli będzie się skalowała do każdego gracza, kto ile był poza strefą. I to jest bardzo interesujący aspekt, ponieważ jak to sam David Vonderhaar wczoraj powiedział na livestreamie, że takie perki jak medyk, przybysz oraz konsumer, już mówię, co one robią. Medyk oczywiście pozwala na szybką reanimację, yy, konsumer pozwala na bardzo szybkie leczenie, czyli bandaż używasz w pół sekundy, apteczkę używasz tak jak, yy, tak jak bandaż, a, a traumę używasz tak szybko jak apteczkę, więc to jest o połowę szybciej. I przybysz, przybysz robił to, że dostajesz o połowę mniejsze obrażenia od strefy. I jakby pewnie się spytacie, po co w ogóle ta zmiana i po co ja gadam o tych perkach. No, perki yy, wymieniam po to, ponieważ David Vonderhaar wspomniał, że oni nie chcieli tych usuwać perków, więc Z- Zrobili zmiany do strefy. A czemu z- zrobili zmiany do strefy? Ponieważ ludzie strasznie narzekali, że na przykład w ostatnich kółkach ludzie siedzieli gdzieś poukrywani w kątach i się leczyli, zamiast, wiadomo, wyjść i walczyć, nie? Bo to było strasznie takie kamperskie, a wiadomo, oni, oni chcą, żeby ta gra była najbardziej taka, taka flawless, nie? Żeby była, żeby była płynna i bardzo dużo się działo, akcji i tak dalej, wiecie, o co chodzi, nie? I właśnie Treyarch postanowił zrobić takie coś, że po prostu nie chcieli wywalać tych perków, bo jakby one są bardzo dobre, zresztą, zresztą jak sam David, David powiedział, że właśnie przybysz jest bardzo dobry, ponieważ zamiast na przykład na czwartej strefie dostajesz zamiast dziesięciu damage dostajesz pięć. Teraz już tak nie będzie. Tym więcej siedzisz poza strefą, tym więcej otrzymasz w stre- po, potem w kolejnej strefie. To jest bardzo dziwny, dziwny aspekt, ale tak czy inaczej, napisz mi w komentarzach, co o tym myślisz. Chciałem zrobić taki szybki quick video, jeszcze tutaj pogadamy sobie szybko o drugiej <clears throat> rzeczy na temat Friendly Fire. Sorry oczywiście za głos, ponieważ jest dosyć rano, ja to nagrywam jeszcze po kawie dopiero, więc jeszcze mój głos nie jest rozgrzany. Tak czy inaczej mowa o Friendly Fire, czyli nie wiem, czy wiecie, ale Friendly Fire jest w multiplayerze, oczywiście w hardcorze i League Play bodajże, no tak jest chyba. Napiszcie w komentarzach, poprawcie mnie, <laughs> jeśli jestem tutaj w błędzie. Tak czy inaczej, Friendly Fire działa tak, że zabijacie jednego kolegę, powiedzmy niechcąco rzuciliście klaster, zabiliście swojego, no okej, no zdarza się, nie? Zabiliście drugiego i bodajże albo trzeciego, albo za drugim, albo za trzecim razem was wywala. No mniejsza z tym, to nie istotne. Wywala was z gry, no bo wiadomo, zabijacie sojuszników. A teraz będzie działało tak, że na początku meczu, gdy na przykład chcecie, chcecie strzelać do swoich, nie? Bo zdarzają się takie sytuacje, jakiś cymbał jest w teamie i strzela na początku meczu, gdy, gdy mecz się zaczyna do was. Teraz będzie działało tak, że jak on strzela do was, on otrzymuje obrażenia, a wy nic, więc taki rykoszet. Jak on strzeli do was za dwadzieścia damage'a, dostanie dwadzieścia, nie? Więc jakby to eliminuje ten cały taki rush na strzelanie swoich. I to ogólnie będzie na start meczu. A ogólnie w meczu jak będzie, to pierwszy kill oczywiście możesz zabić, w sensie możesz zabić pierwszy raz swojego, no bo to może być wypadek. Drugi raz już yy, też chyba, o ile pamiętam, nie pamiętam coś koło tego. A trzeci raz już będziesz też dostawał rykoszet i już to przez cały mecz. Czyli za każdym razem jak będziesz, y, będziesz strzelał do swoich, będziesz dostawał tyle damage'a, ile im zadajesz, a oni nic, więc to jest bardzo fajny balans, ponieważ nie, nie możesz swoich zranić, mimo że to jest hardcore. E, ale no, no, wie, no wiecie, no jest ten balans, że nie ma tych scumbagów, którzy, wiecie, strzelają się. Mi się takie sytuacje zdarzają, nie mam pecha czy coś takiego, nie wiem, mam, mam chyba ogromnego pecha, że, że takie sytuacje u mnie się zdarzają, więc ja się cieszę z tej zmiany. Chociaż nie gram ogromną ilość multi, gram taką, taką average, jakby ilość multi, więc głównie gram Blackouta oraz zombiaki, więc a tak czy inaczej to jest bardzo dobra zmiana dla wszystkich fanów multiplayer i tak dalej. Napisz, napisz mi w komentarzach, co o tych zmianach myślisz, o strefie oraz multi. Moim zdaniem multi to jest ta taka dobra wiadomość, o Friendly Fire, a o strefie, no nie wiem, będziemy musieli przetestować w praniu, zobaczymy, jak to wyjdzie, prawda? No ja się z wami będę powoli żegnał, nie zabierając więcej czasu, bo już gadam o głupich dwóch rzeczach sześć minut, tak czy inaczej dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że pomogłem, dałem, przekazałem Kolejną ilość informacji, <laughs> mam nadzieję, tak czy inaczej, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Subskrybuj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi twórcami w, w kodzie oraz dawaj lajka, oczywiście jeśli ci film spodoba, jeśli ci się nie spodobał, daj dislike'a, skomentuj czemu i tak dalej, i tak dalej. Cześć, do usłyszenia, Makler out.